Szanowni Państwo, otwieram sesję Rady Gminy Mniszków. Witam szanownych Państwa radnych, witam szanownych gości, pana wójta Pawła Werłosa, panią sekretarz Beatę Gwardębiałas, pana kierownika referatu budownictwa Jana Andrzejczyka. Witam również pracowników uczestniczących w obradach. Proszę o potwierdzenie obecności. Stwierdzam, że w obradach uczestniczy 13 radnych, co stanowi kworum do podejmowania uchwał. Informuję wszystkich, że sesja Rady Gminy jest transmitowana na żywo. Proszę o nieużywanie imion i nazwisk osób trzecich, które nie wyraziły zgody na przetwarzanie danych osobowych. Szanowni Państwo, w dniu 25 stycznia wpłynęło do przewodniczącego Rady pismo wójta gminy, które Państwu przedstawię. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca o samorządzie gminnym wójt gminy Mniszków wnosi o zwołanie sesji Rady Gminy w trybie ustawowym. Zwołanie <clears throat> sesji podyktowane jest koniecznością podjęcia do dnia 31 stycznia roku kalendarzowego planu dofinansowania doskonalenia zawodowego nauczycieli oraz określenia zasad udzielania i rozliczania dotacji celowej na zakup i montaż przydomowych oczyszczalni ścieków ze środków pochodzących z budżetu gminy. Podpisał wójt Paweł Werłos. W związku z tym pismem zostałem zobowiązany ustawowo do zwołania dzisiejszej sesji. Przechodzimy do przyjęcia porządku obrad. Porządek obrad, Szanowni Państwo, otrzymaliście drogą elektroniczną. Czy są jakieś uwagi lub inne propozycje? Proszę, pan radny Marcin Koziełek.
Dziękuję, panie przewodniczący, szanowni państwo radni. Ja mam tylko takie pytanie do pana przewodniczącego z racji tego, że sesja jest w trybie maksymalnie skróconym. Czy nie wpłynęło żadne pismo do Rady? A moje pytanie kieruję z tego względu, że na początku miesiąca obradowała Komisja Skarg Wniosków i stąd moje pytanie. Zamieszczona była informacja o posiedzeniu. To tylko tyle.
Nie, nie wpłynęło żadne pismo.
Dziękuję.
Przechodzimy do punktu przyjęcia porządku obrad. Powtarzam pytanie, czy są uwagi jakieś, czy do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania. Proszę o potwierdzenie obecności. Stwierdzam, że w obradach uczestniczy 13 radnych, co stanowi kworum. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Porządek obrad został przyjęty 13 głosami. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Protokół z poprzedniej sesji był wyłożony do wglądu. Czy zachodzi potrzeba czytania, czy przyjmujemy protokół bez odczytywania? Bez czytania. W takim razie przystępujemy do głosowania nad przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji. Proszę o potwierdzenie obecności. Stwierdzam, że w obradach uczestniczy 13 radnych, to stanowi kworum. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Protokół został przyjęty 13 głosami. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli szkół prowadzonych przez gminę Mniszków w roku 2024. Poproszę panią Justynę Cieślikiewicz o przedłożenie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Mniszków z dnia 30 stycznia 2024 roku w sprawie planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli szkół prowadzonych przez Gminę Mniszków w 2024 roku. Na podstawie artykułu 18 ustęp 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 40, pozycja 572, pozycja 1463, pozycja 1688, artykułu 70a ustęp 1 i artykułu 91d punkt 1 ustawy z dnia 26 stycznia 1982 roku Karta Nauczyciela, Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 984, pozycja 1234, pozycja 1586, pozycja 1672 i pozycja 2005 oraz paragrafu 5 i 6 rozporządzenia Ministra Edukacji Narodowej z dnia 23 sierpnia 2019 roku w sprawie dofinansowania doskonalenia zawodowego nauczycieli, szczegółowych celów szkolenia branżowego oraz trybu i warunków kierowania nauczycieli na szkolenia branżowe. Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 1653. Rada Gminy Mniszków uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W budżecie Gminy Mniszków na rok 2024 wyodrębnia się środki na dofinansowanie doskonalenia zawodowego nauczycieli w kwocie 34 100 zł, co stanowi 0,8% planowanych rocznych środków przeznaczonych na wynagrodzenia osobowe nauczycieli, które przeznacza się w części lub w całości na dofinansowanie. Punkt pierwszy. Koszty udziału nauczycieli w seminariach, konferencjach, wykładach, warsztatach, szkoleniach, studiach podyplomowych oraz innych formach doskonalenia zawodowego nauczycieli prowadzonych odpowiednio przez placówki doskonalenia nauczycieli, szkoły wyższe oraz inne podmioty, których zadania statutowe obejmują doskonalenie zawodowe nauczycieli. Punkt drugi. Koszty udziału nauczycieli w formach kształcenia nauczycieli prowadzonych przez szkoły wyższe i placówki doskonalenia nauczycieli. Paragraf drugi. Ustala się następujące specjalności kształcenia nauczycieli, na które przeznaczone jest dofinansowanie. Punkt pierwszy. Oligofrenopedagogika. Punkt drugi. Geografia. Punkt trzeci. Edukacja i terapia osób z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Punkt czwarty. Logopedia. Punkt piąty. Muzyka. Punkt szósty. Informatyka. Punkt siódmy. Psychologia, studia jednolite. Paragraf trzeci. Określa się maksymalną kwotę dofinansowania opłaty za kształcenie nauczycieli, o której mowa w paragrafie pierwszym, punkt pierwszy, w wysokości do 80% kosztów poniesionych przez jednego nauczyciela, jednak nie więcej niż 1500 zł w danym roku budżetowym.
Paragraf 4. Określa się maksymalną kwotę dofinansowania opłaty za kształcenie nauczycieli, o której mowa w paragrafie 1 punkt 2, w wysokości do 100% kosztów poniesionych przez jednego nauczyciela, jednak nie więcej niż 500 zł w danym roku budżetowym. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Mniszków. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy uzasadnienie też przeczytać do uchwały?
Proszę bardzo, przeczytać.
Uzasadnienie. Do projektu uchwały w sprawie planów dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli szkół prowadzonych przez gminę Mniszków w 2024 roku. Zgodnie z artykułem 70a ust. 1 ustawy z dnia 26 stycznia 1980 roku Karta Nauczyciela w budżetach organów prowadzących szkoły wyodrębnia się środki na dofinansowanie doskonalenia zawodowego nauczycieli w wysokości 0,8% planowanych rocznych środków przeznaczonych na wynagrodzenia służbowe nauczycieli. Ponadto zgodnie z rozporządzeniem ministra edukacji narodowej z dnia 23 sierpnia 2019 roku w sprawie dofinansowania doskonalenia zawodowego nauczycieli, szczegółowych celów szkolenia branżowego oraz trybu i warunków kierowania nauczycieli na szkolenia branżowe, organ prowadzący do dnia 31 stycznia danego roku opracowuje na dany rok kalendarzowy plan dofinansowania doskonalenia zawodowego nauczycieli, maksymalną kwotę dofinansowania opłat oraz formy i specjalności kształcenia, na które dofinansowanie jest przyznawane. W porozumieniu z dyrektorami szkół ustalono maksymalną kwotę dofinansowania opłat pobieranych przez podmioty wskazane w artykule 70a ust. 3a punkt 1 i 2 ustawy Karty Nauczyciela oraz formy i specjalności kształcenia, które podlegają dofinansowaniu zgodnie z paragrafem 5 i 6 wyżej wymienionego rozporządzenia. Projekt niniejszej uchwały uzyskał pozytywną opinię Związku Nauczycielstwa Polskiego Oddział w Opocznie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania lub uwagi do przedłożonego projektu uchwały?
Ja może.
Proszę bardzo, pan radny Grzegorz Banaszczyk, wiceprzewodniczący.
Daj mi ten. Włączyłeś? Jest to piękny gest na doskonalenie nauczycieli. I ja tu w tym miejscu to dziękuję panu wójtowi, pani sekretarz, pani skarbnik oraz koleżankom i kolegom radnym i panu przewodniczącemu razem z nami.
Mam taką jeszcze prośbę do nauczycieli, którzy tą edukację swoją podniosą, czyli się wykształcą lepiej, aby pracowały w naszych szkołach tutaj w gminie i pomagały młodzieży, dzieciom, aby było to bardziej się wszystko wykształciło, bo tak jak wiemy, edukacja u nas w kraju no, potrzebuje trochę leczenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu radnemu. Czy ktoś z państwa radnych jeszcze ma jakieś pytania lub uwagi? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Proszę o potwierdzenie obecności. Stwierdzam, że w obradach uczestniczy 13 radnych, co stanowi kworum. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została podjęta 13 głosami. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. Podjęcie uchwały w sprawie określenia zasad udzielania i rozliczania dotacji celowej na zakup i montaż przydomowych oczyszczalni ścieków ze środków pochodzących z budżetu gminy Mniszków. Poproszę panią Julitę Reczek o przedłożenie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Mniszków w sprawie określenia zasad udzielania i rozliczania dotacji celowej na zakup i montaż przydomowych oczyszczalni ścieków ze środków pochodzących z budżetu gminy Mniszków. Na podstawie artykułu 7 ustęp 1
Mikrofon.
punkt 1 i 3, artykułu 18 ustęp 2 punkt 15 oraz artykułu 40 ustęp 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, artykułu 403 ustęp 4, 5 i 6 ustawy z dnia 27 kwietnia 2001 roku Prawo ochrony środowiska, Rada Gminy Mniszków uchwala co następuje. Ustala się zasady udzielania i rozliczania dotacji celowej na zakup i montaż przydomowych oczyszczalni ścieków ze środków budżetu gminy Mniszków w budynkach zlokalizowanych na terenie gminy Mniszków w roku 2024. Zasady udzielania dotacji celowej, o której mowa w paragrafie pierwszym, określa regulamin udzielania i rozliczania dotacji celowej na zakup i montaż przydomowych oczyszczalni ścieków ze środków pochodzących z budżetu gminy Mniszków, stanowiący załącznik nr 1 do niniejszej uchwały. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Mniszków. Traci moc uchwała Rady Gminy Mniszków z dnia 30 listopada 2023 roku w sprawie określania zasad udzielania i rozliczania dotacji celowej na zakup i montaż przydomowych oczyszczalni ścieków ze środków pochodzących z budżetu gminy Mniszków. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Mam pytanie, panie przewodniczący, czy istnieje potrzeba przeczytania regulaminu w całości, ponieważ ta uchwała, przepraszam, została już przyjęta przez Radę i tutaj Zmiany dotyczą tylko i wyłącznie pomocy de minimis. Czy mam odczytać tylko ten fragment, który uległ zmianie? Tylko, tak? Tylko zmianę?
Te zmiany.
<clears throat> Paragraf pierwszy, punkt 5. Jeżeli o dotację ubiega się podmiot prowadzący działalność gospodarczą w rozumieniu unijnego prawa konkurencji, dotacja w zakresie, w jakim dotyczy tej działalności, stanowi pomoc de minimis w rozumieniu rozporządzenia Komisji Unii Europejskiej nr 2023/2831 z dnia 13 grudnia 2023 roku w sprawie stosowania artykułu 107 i 108 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej do pomocy de minimis. Punkt 6. Jeżeli o dotację ubiega się podmiot prowadzący działalność w sektorze rolnym w rozumieniu unijnego prawa konkurencji, dotacja w zakresie, w jakim dotyczy tej działalności, stanowi pomoc de minimis w rozumieniu rozporządzenia Komisji Unii Europejskiej nr 1408/2013 z dnia 18 grudnia 2013 roku w sprawie stosowania artykułu 107 i 108 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej do pomocy de minimis w sektorze rolnym. Podmioty ubiegające się o pomoc de minimis, o której mowa w paragrafie 1 ustęp 5 i 6, jest zobowiązany przedłożyć wraz z wnioskiem o udzielenie dotacji. A. Wszystkie zaświadczenia o pomocy de minimis, pomocy de minimis w rolnictwie oraz pomocy de minimis w rybołówstwie, jakie otrzymał w ciągu minionych 3 lat, albo oświadczenie o wielkości pomocy de minimis, pomocy de minimis w rolnictwie oraz pomocy de minimis w rybołówstwie otrzymanej w tym okresie, albo oświadczenie o nieotrzymaniu takiej pomocy w tym okresie. Punkt B. Informacje niezbędne do udzielenia pomocy de minimis dotyczące w szczególności wnioskodawcy i prowadzonej przez niego działalności oraz wielkości i przeznaczenia pomocy publicznej otrzymanej w odniesieniu do tych samych kosztów kwalifikujących się do pomocy, na pokrycie których ma być przeznaczona pomoc de minimis. Zakres tych informacji został określony w rozporządzeniu Rady Ministrów z dnia 29 marca 2010 roku w sprawie zakresu informacji przedstawianych przez podmiot ubiegający się o pomoc de minimis. Załącznik do wyżej wymienionego rozporządzenia stanowi formularz informacji przedstawianych przez podmiot ubiegający się o pomoc de minimis. Rozporządzenie Rady Ministrów z dnia 11 czerwca 2010 roku w sprawie informacji składanych przez podmioty ubiegające się o pomoc de minimis w rolnictwie lub rybołówstwie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania lub uwagi do przedłożonego projektu uchwały? Nie widzę. A ja mam pytanie, czy, bo tutaj nie wiem, czy dobrze zrozumiałem, czy to tylko było, dotyczyłyby to dotacje tylko dla rolników, dla innych osób nie? Dla wszystkich, dla...
Pomoc de minimis, każdy prowadzący działalność, jeżeli korzysta z pomocy publicznej, jest objęty tą zmianą.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Nie. Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania. Proszę o potwierdzenie obecności.
Stwierdzam, że w obradach uczestniczy 13 radnych, co stanowi kworum do podejmowania uchwał. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta 13 głosami. I przechodzimy do kolejnego punktu. Zamknięcie obrad. Wyczerpaliśmy porządek obrad. Dziękuję Państwu za przybycie. Zamykam sesję Rady Gminy Mniszków.